Dzień dobry widzowie, zapraszam na mój kanał Łobaben, idźcie do przodu, nie do tyłu widzowie, tego typu. Pozdrawiam was widzowie, jak się trzymacie widzowie w ogóle? To co się dzieje, to co wam przekazuję informacje, to nie wszystko widzowie, tego typu. Właśnie, bo mam następne, kolejne informacje dla was widzowie, szokujące. E, widzowie, e, odsłuchałem widzowie coś, to co naprawdę, uwierzcie mi widzowie, że ludzie to naprawdę mm, przeżyli koszmar, widzowie. Bardzo wielki koszmar, widzowie. Jak odsłuchacie, posłuchacie widzowie, to po prostu zrozumiecie i po prostu y, zacznijcie y, coś z tym robić widzowie, bo naprawdę, naprawdę widzowie, y, jak ja dostałem tą rzecz, którą właśnie z, z tymi ludźmi, którzy byli strasznie zniszczeni przez tych ludzi, czyli Konstantin B, czyli Dawid Moszyna, Mere Mere, czyli Ewa Kwiatkowska, żona Krzyśka Sempra, czyli Krzyśka e, Kwiatkowskiego, tego typu, młody Moszyna, czyli e, brat młodszego Konstantina B, co ma dwadzieścia dziewięć lat, i Daniel Psikuta, czyli Kwinto T V, widzowie. E, odsłuchałem tego, pytałem się, czy mogę to udostępnić. Ta osoba napisała, że tak, żeby się to okazało, żebyście wy wiedzieli, co ludzie przeżyli, widzowie. To jest y, szokujący materiał, żebyście się widzowie nie wystraszyli ani nic tego typu, bo to naprawdę to jest szokujące, bo ja to odsłuchałem i no, faktycznie to po głosie to słychać widzowie, co, jak ludzie to przeżywali, widzowie. Od razu to mówię, żebyście nie wystraszyli się na ten temat, tylko posłuchajcie to, to raz a porządnie, czy jak ktoś nie skuma od razu, posłuchajcie, udostępnijcie to widzowie, bo to naprawdę to już nie jest zabawą. Ja to jeszcze odsłuchałem, mimo to, że z, z tymi osobami pisałem, ale pisanie i odsłuchanie yy, wiadomości, co oni przeżyli, jest duża różnica. To jest tragedia, widzowie, co oni prze, prze, przyszli, przeszli to wszystko.
I żebyście wzięli jakieś wnioski z tego, wyciągnęli, widzowie, bo to jest bardzo ważne, żebyście jakieś wnioski powyciągali, widzowie, tego typu. Podsłuchajcie tego typu, widzowie, jak odsłuchacie, to piszcie nam komentarza, łapki w górę, subujcie i udostępniajcie kanał i ten filmik, który właśnie wam przekazuję. Trzymajcie się tego typu. Bęc! Miłej słuchania. Tylko uważajcie, żebyście się nie wystraszyli tego typu. Trzymajcie się, Bęc!
Dzień dobry. Nazywam się Kornelia. Mam lat y, trzydzieści pięć. Jestem początkującą youtuberką. No w tej chwili już y, jestem trochę bardziej sławna niż byłam. To było kilka miesięcy temu. Nie więcej niż pół roku. Nagrywałam swojego vloga nad rzeką i wtedy zjawił się on. Zapytał mnie: hej baby, czy rozkręcić ci kanał? No nie powiem, bo pan Krzysztof wpadł mi od razu w oko. No więc się zgodziłam, czemu nie? Przyjeżdżał, pomagał mi rozkręcać kanał, dostał hasła, dostał dostęp do mojego konta, do moich donate'ów. I wtedy zaczęła przyjeżdżać jego siostra. No i wtedy się zaczęło. Okazało się, że oni nie są wcale rodzeństwem. Pan Krzysztof mnie wykorzystał w bardzo brzydki sposób. W sumie ona też, ale nie chcę się tutaj wdawać w szczegóły. Chciałam się ich w końcu pozbyć, bo zaczęli mi bardzo przeszkadzać. No ale zjawili się ci dwaj rudzi, e, chyba się nazywają Moszna. Kazali mi płacić, kazali mi oddawać e, procent, w sensie siedemdziesiąt procent z moich donate'ów. Ech. Były awantury, krzyki, stalkowanie. Robili mi zdjęcia, wystawiali to w internet. Musiałam się zacząć leczyć psychiatrycznie.
Ogólnie to się rozeszło po Łodzi. Jest taki pan, który robi pokazy. Jak się udostępni mieszkanie, to ma się za darmo pościel.
Czyli no, no ja miałem dostać cały komplet. To miał być poduszki, że z wełny takie jakieś, że ciepła, ekologiczna. A ta pościel to się nadawała do wyrzucenia. Smród był ogromny. Mieszkanie mi chcieli zabrać za tę pościel. Nie wiedziałem, co ja tam podpisuję, a to najprawdopodobniej był kredyt na pościel. No i ja spłacam nie wiem za co. I bardzo bym prosił ludzi, żeby mi pomógł. W szczególności ten pan Krzysiek i pani Ewa Kwiatkowscy, co mieli mi dać pościel w zamian za prezentację. Żeby też się może odezwali i powiedzieli, jak było.
Jestem Kuba i kupiłem na portalu O L X hulajnogę elektryczną od małżeństwa Kwiatkowskich. Powiedzieli, że mi ją przywiozą do Chrzanowa. Przywieźli, poznaliśmy się, zakumplowaliśmy. Jeździłem dumny na swojej hulajnodze po Chrzanowie. Całe miasto mi jej zabra-, za-, zazdrościło. Ale po czasie, gdy hulajnoga się zepsuła, po trzech dniach od kupna zadzwoniłem do Kwiatkowskich i powiedzieli, że przyjadą, naprawią, nie ma problemu. Tylko że okazało się, że chcieli pieniędzy. Ja powiedziałem, że ja im nie dam pieniędzy, bo kupiłem sprawny sprzęt. No, na to powiedzieli, że okej, nie ma problemu. I pojechali. Hulajnogę musiałem naprawić sam. Po dwóch dniach pod sklepem zaczepiło mnie dwóch zbójów. Jak się okazało, byli to bracia Moszna i śledzili mnie do domu. Chcieli zabrać mi hulajnogę, ale im się nie udało, bo naprawiona była dosyć szybka. Udało mi się szybko odjechać. Ale następnego dnia zjawili się u mnie Kwiatkowscy. Wpuściłem ich do domu, bo ich znałem i lubiłem. I za Kwiatkowskimi weszli bracia Moszna, steroryzowali mnie, przyparli do ściany, zabrali hulajnogę, zabrali bojler, który produkował ciepłą wodę i wykręcili mi żarówki z kuchni. I to jest rzecz, o której chciałem powiedzieć. Uważajcie na tych ludzi, bo są niebezpieczni.
Okradli moje konto z donate'ów do zera. Wszystko tam miałem tysiąc sto pięćdziesiąt, coś tak, coś koło ponad tysiąc, troszeczkę więcej może. Wszystko okradli. Kanał mi zabrali. Ale to, to, to dopiero wszystko się tak naprawdę zaczęło, bo ludzie mi wysłali, jak oni się już autentycznie nazywają, to są właśnie Kwiatkowscy i ci bracia Moszna. Duzi, duzi bardzo ludzie, dwóch panów bardzo dużych, pojebani są naprawdę, rozjebali mi mieszkanie. Ja się leczyłem później, miałem depresję, depresanty brałem, bo jest pojebany, rudy człowiek.
Także bardzo dziwne, że dziwne to wszystko było i to, co ja przeszedłem, to ja współczuję. Ja chcę pozostać anonimowy, kanału już nie mam, bo tak jak mówię, ukradli i niech tak już zostanie, ja już nic nie zrobię. Bracia Moszna są nienormalni, też jacyś dziwni. Tak jak mówię, jeden ze szklanym okiem. To jest niesamowite, nie wiem, czy młodszy, czy starszy, bo nie wiem. Ten Kwinto to też bardzo dziwny człowiek, on nic w zasadzie nie robił, coś gadał do siebie, w masce chodził. W masce chodził i gadał do siebie. Jak wydawał się psychiczny z tego, co ludzie pisali, to faktycznie wylądował w psychiatryku. A oni okradli mnie i wyjechali do Belgii, cała reszta. A ten został w psychiatryku, więc bardzo dramatyczna sytuacja. Współczuję wszystkim poszkodowanym, z tego co wiem, jest bardzo dużo. Trzeba by było założyć jakąś fundację osób poszkodowanych. To znaczy ja prowadziłem kanał o tematyce wędkarskiej yy, i oni przyczepili się do mnie jakoś, najpierw były, byli modami, pisali prywatne wiadomości i tak było nawet w porządku, cieszyłem się, bo pomagali mi rozkręcić kanał, ale później to wszystko zaszło za daleko. Azbest, on się wtedy nie przedstawia jako azbest, tylko mucho, nie, żwirek, żwirek. Zaczął podrywać moją żonę es em esami, coś chciał tam osiągnąć. Na szczęście jakoś ta sprawa wyszła. Przez przypadek w zasadzie, ja nie wiedziałem, jak się mam zachować. Ta Mary też do mnie pisała, ja tam głupie zdjęcia nawysyłałem, miałem problemów strasznych, co niemiara. Gdy zbuntowałem się, wtedy zaczęły się tak naprawdę moje problemy.
Pewnego razu e, państwo Kwiatkowscy nasłali na mnie e, swoich goryli, tych e, rudych braci Moszna. Oni zrobili chyba najgorszą rzecz, jaką mogli zrobić. Strasznie mną to wstrząsnęło. Zabrali moją protezę od nogi, bo nie wspomniałam wcześniej, że kiedyś ucięło mi nogę. Biegali z tą nogą po całym miasteczku i próbowali rozbijać szyby na przystankach. Niestety udało im się rozbić moją protezę niż cały przystanek. Mam nadzieję, że spotka ich za to kara, bo wyrządzili nie tylko mnie, ale innym ludziom dużo złego. Z tego, co mi wiadomo, pan Krzysztof rozkochiwał sobie kobiety, a później je zostawiał. Często też wykorzystywał je. Wiecie, w jaki sposób. A A ta cała Mary, mm, to ja nie wiem. Ach, nie chcę o niej mówić.